Czy zastanawialiście się kiedyś, czy potrafilibyście rozpoznać internetowe oszustwo, zanim do niego dojdzie? Albo co zrobić, gdybyście stali się jego ofiarą? Coraz więcej oszustów wymyśla sprytne, zaawansowane technologicznie sztuczki wymierzone bezpośrednio w osoby starsze, wykorzystując do tego wszystko, od e-maili po połączenia telefoniczne i fałszywe strony internetowe. Te oszustwa to nie tylko uciążliwość. Mogą ukraść wasze oszczędności, zszargać waszą reputację i pozostawić was z poczuciem wstrząsu i zdrady. W tym filmie ujawnimy sześć najnowszych oszustw internetowych, które rozprzestrzeniają się wśród seniorów szybciej niż kiedykolwiek. Są to schematy stworzone, by zaskoczyć nawet muzyka najbardziej ostrożnych ludzi. Niezależnie od tego, czy korzystacie ze smartfona, sprawdzacie e-maile, czy po prostu lubicie utrzymywać kontakt z przyjaciółmi i rodziną online, są to oszustwa, na które trzeba teraz uważać. A jeśli kiedykolwiek martwiła was dziwna wiadomość, podejrzany telefon, czy oferta, która brzmi zbyt pięknie, by mogła być prawdziwa, to są informacje, których potrzebujecie, aby chronić siebie i swoich bliskich. Zostańcie ze mną do samego końca, bo dowiecie się nie tylko, jak wyglądają te oszustwa, ale także jakie proste kroki możecie podjąć, aby pozostać bezpiecznymi, sprytnymi i być o krok przed oszustami. Nieważne, ile macie lat, zasługujecie na to, by czuć się pewnie za każdym razem, gdy korzystacie z internetu. A teraz zacznijmy. Pułapka pierwsza. Oszustwo na fałszywe wsparcie techniczne. Jednym z najniebezpieczniejszych i najbardziej rozpowszechnionych oszustw wymierzonych dziś w seniorów jest tak zwana pułapka fałszywego wsparcia muzyka technicznego. Zazwyczaj zaczyna się od połączenia telefonicznego, wyskakującego okienka na komputerze, a nawet e-maila twierdzącego, że wasze urządzenie ma wirusa lub pilny problem. Muzyka. Wiadomość wygląda oficjalnie, często używając logo znanej firmy. Może to być Microsoft, Apple lub popularna marka oprogramowania antywirusowego i ostrzega, że jeśli nie zareagujecie szybko, stracicie wszystkie swoje pliki lub wasze konto bankowe będzie zagrożone. Oszuści grają na strachu, mając nadzieję, że złapią was nieprzygotowanych. Gdy po prostu czytacie wiadomości lub sprawdzacie e-maile, podadzą wam bezpłatny numer do zadzwonienia lub nakłonią was do kliknięcia w link. Osoba po drugiej stronie może brzmieć uprzejmie, profesjonalnie i chętnie pomóc, ale jej prawdziwym celem jest uzyskanie zdalnego dostępu do waszego urządzenia lub przekonanie was do zapłacenia za fikcyjne naprawy. Gdy już zdobędą wasze zaufanie, mogą poprosić o hasła, dane karty kredytowej, a nawet przejąć kontrolę nad waszym komputerem, podczas gdy wy patrzycie. Zanim zorientujecie się, co się dzieje, możecie stracić pieniądze lub, co gorsza, otworzyć drzwi do kradzieży tożsamości. Porozmawiajmy o Franciszku, który mając osiemdziesiąt jeden lat, pewnego ranka odebrał telefon od agenta wsparcia technicznego twierdzącego, że jego laptop wysyła niebezpieczne sygnały.
Franciszek, który używał komputera głównie do rozmów wideo z wnuczkami, zdenerwował się i postąpił zgodnie z instrukcjami, pobierając program. Nagle jego ekran wypełnił się alertami, a jego aplikacja bankowa Muzyka przestała działać. Minęły całe godziny rozmów telefonicznych z jego prawdziwym bankiem, aby zablokować konta i naprawić szkody. Muzyka. Franciszek żałował, że nie posłuchał swojego wewnętrznego głosu i nie rozłączył się od razu. Eksperci twierdzą, że legalne firmy nigdy nie zadzwonią do was znienacka w sprawie problemów z komputerem i nigdy nie poproszą was o zezwolenie obcej osobie na przejęcie kontroli nad waszym urządzeniem. Jeśli otrzymacie podejrzany telefon lub wiadomość, rozłączcie się. Nie klikajcie w dziwne linki ani nie podawajcie danych osobowych. Jeśli nie jesteście pewni, skontaktujcie się z zaufanym przyjacielem lub lokalnym wsparciem technicznym, zanim podejmiecie jakiekolwiek działanie. Pamiętajcie, wasz komputer i wasz spokój ducha są warte ochrony. Pułapka druga. Oszustwo na fałszywą przesyłkę. Jednym z najbardziej przekonujących nowych oszustw, które krążą w sieci, jest schemat fałszywych dostaw paczek. Ponieważ coraz więcej seniorów zamawia artykuły spożywcze, leki i prezenty online, oszuści wiedzą, że wiadomość o opóźnionej przesyłce może wywołać falę zmartwień. Muzyka. To oszustwo zazwyczaj zaczyna się od es em es-a, e-maila, a nawet telefonu. Twierdzi się w nim, że dostawa pod wasz adres nie mogła zostać zrealizowana lub że istnieje pilny problem z informacjami o wysyłce. Wiadomość często wygląda legalnie, zawiera prawdziwe nazwy firm, takich jak U P S, FedEx, Amazon czy Poczta. Czasami używa nawet waszego prawdziwego imienia lub miasta, aby wydawać się bardziej wiarygodną. Wiadomość zawiera link proszący o zweryfikowanie adresu, śledzenie przesyłki lub przełożenie dostawy. Ale link nie prowadzi do prawdziwej strony internetowej firmy. Zamiast tego przenosi was na stronę kontrolowaną przez oszustów Muzyka, zaprojektowaną do przechwytywania waszych prywatnych informacji, kradzieży haseł lub instalowania złośliwego oprogramowania na waszym telefonie lub komputerze. W niektórych przypadkach strona oszustów poprosi o płatność, nakłaniając was do podania danych karty kredytowej za paczkę, która nawet nie istnieje. Rozważmy doświadczenie Zuzanny, która mając siedemdziesiąt siedem lat, pewnego zabieganego poranka, otrzymała e-mail wyglądający oficjalnie, ostrzegający ją, że paczka zostanie zwrócona, jeśli nie potwierdzi swoich danych. Muzyka. Kliknęła link i wpisała swoje imię, adres oraz kilka cyfr z karty bankowej, byle tylko być bezpieczną. Godziny później jej bank zadzwonił w tysiąc w sprawie podejrzanych muzyka transakcji, a naprawienie wszystkiego zajęło tygodnie.
Zuzanna zbyt późno zorientowała się, że nigdy niczego nie zamawiała na ten termin dostawy. Eksperci ostrzegają, że legalne firmy kurierskie nigdy nie poproszą o dane osobowe ani płatność za pośrednictwem niezamówionych wiadomości. Jeśli otrzymacie powiadomienie o dostawie, którego się nie spodziewaliście, sprawdźcie swoje ostatnie zamówienia, logując się na oficjalnej stronie internetowej sklepu lub zadzwońcie bezpośrednio do firmy, używając numeru telefonu, o którym wiecie, że jest prawdziwy. Nigdy nie klikajcie w nieznane linki, ani nie udostępniajcie wrażliwych informacji w odpowiedzi na niespodziewaną wiadomość. Jeśli nadal oglądacie ten film i uważacie te spostrzeżenia za wartościowe, proszę, skomentujcie poniżej, wpisując numer dwa, aby dać mi znać, że tu jesteście. A jeśli jeszcze nie subskrybowaliście, polecam zasubskrybować i włączyć dzwonek, aby nie przegapić żadnych filmów. Wasze wsparcie pomaga nam nadal tworzyć wartościowe treści, aby Was informować i inspirować. Muzyka. A teraz idźmy dalej. Pułapka trzecia. Oszustwo na wnuczka w potrzebie. To oszustwo jest tak bezduszne, jak i sprytne i szybko rozprzestrzenia się wśród seniorów, którzy ponad wszystko cenią swoje rodziny. Oszustwo na wnuczka, znane również jako metoda na wnuczka, często zaczyna się od telefonu, wiadomości tekstowej lub e-maila, czasami nawet od wiadomości w mediach społecznościowych. Głos w słuchawce lub treść wiadomości podaje się za twojego wnuka, wnuczkę, siostrzeńca czy bratanicę i twierdzi, że jest w poważnych tarapatach. Utknął w innym mieście, znalazł się w nagłej potrzebie lub nawet grozi mu aresztowanie. Wiadomość jest pilna i pełna emocji. Błaga, aby nikomu o tym nie mówić i natychmiast wysłać pieniądze na kaucję, rachunki medyczne lub na bezpieczny powrót do domu. To, co sprawia, że to oszustwo jest tak skuteczne, to jego osobisty charakter. Oszuści nauczyli się zbierać szczegóły z mediów społecznościowych, katalogów internetowych lub poprzednich wycieków danych. Dzwoniący może więc użyć prawdziwego imienia, wspomnieć o twoim mieście lub nawiązać do faktycznych wydarzeń rodzinnych. Niektórzy oszuści używają nawet oprogramowania do klonowania głosu, aby naśladować brzmienie głosu bliskiej osoby. Panika w wiadomości może sprawić, że nawet najspokojniejszy dziadek czy babcia poczuje desperację, by pomóc. Przyjrzyjmy się historii Henryka, liczącego sobie osiemdziesiąt cztery lata, który odebrał zapłakany telefon od osoby podającej się za jego wnuka, Marka. Głos mówił, że ten rzekomy wnuk miał wypadek samochodowy w podróży i potrzebował kilku tysięcy na natychmiastowe opłaty prawne. Marek błagał Henryka, aby nie mówił o tym rodzicom, nalegając, że jest zbyt zawstydzony. Chcąc pomóc, Henryk przelał pieniądze, aby dopiero później odkryć, rozmawiając ze swoim prawdziwym wnukiem, że Marek nigdy nie opuścił miasta i czuł się doskonale. Służby porządkowe i organizacje wspierające seniorów podkreślają, że żadna prawdziwa, nagła sytuacja rodzinna nigdy nie będzie wymagała tajemnicy ani natychmiastowych przelewów pieniężnych bez odpowiedniej weryfikacji.
Jeśli otrzymasz taką wiadomość, rozłącz się i zadzwoń bezpośrednio do swojej rodziny, używając numeru, który już masz. Nigdy nie wysyłaj pieniędzy, ani nie podawaj informacji bankowych, chyba że jesteś absolutnie pewien, z kim masz do czynienia. Bezpieczeństwo i ochrona twoich bliskich nigdy nie powinny zależeć od słowa obcego. Zachowaj ostrożność i zawsze dokładnie sprawdzaj. Pułapka czwarta. Oszustwo polegające na podszywaniu się pod pracownika agencji rządowej. Oszuści stali się ekspertami w podszywaniu się pod urzędników z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, Narodowego Funduszu Zdrowia, Urzędu Skarbowego lub innych agencji rządowych, co czyni to jednym z najbardziej wykańczających nerwowo trików wymierzonych w osoby starsze. Zazwyczaj zaczyna się od listu, e-maila, a najczęściej od telefonu. Osoba po drugiej stronie słuchawki twierdzi, że jest problem z twoim numerem PESEL, świadczeniami zdrowotnymi lub nawet z twoimi rozliczeniami podatkowymi. Czasami wiadomość grozi grzywnami, utratą świadczeń, a nawet aresztowaniem, jeśli nie zadziałasz natychmiast. Ci rzekomi urzędnicy często brzmią bardzo oficjalnie i mogą nawet używać informacji takich jak twoje imię, data urodzenia lub cztery ostatnie cyfry twojego numeru PESEL, aby wydawać się przekonującymi. Mogą żądać weryfikacji danych osobowych, podania numeru twojego ubezpieczenia zdrowotnego lub uiszczenia opłaty za pomocą karty kredytowej, przelewu bankowego, a nawet kart podarunkowych. Oszuści bazują na strachu, mając nadzieję, że będziesz zbyt roztrzęsiony, by jasno myśleć i przekażesz informacje lub pieniądze bez kwestionowania ich autorytetu. Rozważmy doświadczenie Janiny, liczącej sobie siedemdziesiąt osiem lat, która odebrała telefon z ostrzeżeniem, że jej emerytura zostanie zamrożona z powodu podejrzanej aktywności. Dzwoniący powiedział, że musi potwierdzić numery swojego konta bankowego i wysłać płatność, aby oczyścić jej sprawę. Janina, dla której te świadczenia były podstawą utrzymania, spanikowała i postąpiła zgodnie z instrukcjami, aby kilka dni później dowiedzieć się, że jej tożsamość została skradziona, a pieniądze zniknęły z jej konta. Władze chcą, aby wszyscy wiedzieli, że prawdziwe instytucje państwowe nigdy nie zadzwonią, aby żądać natychmiastowej płatności lub grozić aresztowaniem. Nie będą prosić o pełny numer PESEL ani numer ubezpieczenia zdrowotnego przez telefon. Jeśli otrzymasz taki telefon, natychmiast się rozłącz i skontaktuj się z daną instytucją, używając oficjalnego numeru podanego na Twoim wyciągu lub na ich stronie internetowej. Nigdy nie podawaj danych osobowych komuś, kto kontaktuje się z Tobą niespodziewanie. Ochrona Twojej prywatności to pierwszy krok do zachowania bezpieczeństwa w świecie pełnym cyfrowego oszustwa. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te spostrzeżenia za wartościowe, proszę, skomentuj poniżej liczbą cztery, aby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie subskrybowałeś, polecam zasubskrybować i włączyć dzwoneczek, aby nie przegapić żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam nadal tworzyć wartościowe treści, które informują i inspirują. Teraz idźmy dalej. Pułapka piąta.
Oszustwo na miłość i przyjaźń. Samotność i poszukiwanie towarzystwa zawsze były częścią starzenia się, ale oszuści żerują teraz na tych bardzo ludzkich potrzebach w nowy, okrutny i przebiegły sposób. Oszustwo na miłość i przyjaźń zazwyczaj zaczyna się od wiadomości lub zaproszenia do znajomych w mediach społecznościowych, na portalu randkowym, a nawet od zwykłego e-maila. Osoba, która się kontaktuje, wydaje się przyjazna, troskliwa i szczerze zainteresowana twoim życiem. Dzieli się historiami, zdjęciami i prowadzi ciepłe rozmowy, stopniowo budując coś, co wydaje się prawdziwą więzią. Z czasem oszust może twierdzić, że mieszka daleko, być może nawet za granicą, lub mówić, że nie może spotkać się osobiście z powodu obowiązków zawodowych lub rodzinnych. Stają się stałą częścią twojego dnia, wysyłając miłe wiadomości, pamiętając o twoich urodzinach i pytając o twoje zdrowie lub rodzinę. Gdy tylko wyczują zaufanie, historia się zmienia. Pojawia się nagła sytuacja awaryjna, nieoczekiwany rachunek lub okazja biznesowa, którą chcą się podzielić. Proszą o pomoc, małą pożyczkę, pieniądze na podróż lub pomoc w transferze środków i obiecują spłacić cię tak szybko, jak to możliwe. Przyjrzyjmy się Marii, liczącej sobie siedemdziesiąt dwa lata, która poznała uroczego mężczyznę przez internetowy klub książki. Słuchał, gdy opowiadała o swoim zmarłym mężu, pytał o wnuki, a nawet dzielił się przepisami. Po miesiącach zbliżania się do siebie wspomniał o nagłej sytuacji rodzinnej i poprosił Marię o przesłanie pieniędzy, aby pomóc jego chorej siostrze. Chciała pomóc i wysłała tyle, ile mogła. Prośby kontynuowane były z nowymi powodami za każdym razem. Maria ostatecznie zdała sobie sprawę, że została nabrana przez oszusta, tracąc zarówno swoje oszczędności, jak i zaufanie, które tak ciężko odbudowywała. Specjaliści przestrzegali, że prawdziwe relacje buduje się powoli i nigdy nie powinny wiązać się z powtarzającymi się prośbami o pieniądze czy tajemnicami. Jeśli ktoś, kogo nigdy nie spotkaliście osobiście, prosi o wsparcie finansowe, zwłaszcza jeśli jego historie zaczynają brzmieć pilnie lub są zbyt piękne, by były prawdziwe, porozmawiajcie o tym z zaufanym przyjacielem lub członkiem rodziny, zanim muzyka podejmiecie jakiekolwiek kroki. Wasze dobro i bezpieczeństwo są znacznie ważniejsze niż internetowa znajomość i nie ma żadnego wstydu w ochronie siebie przed tymi, którzy chcieliby wykorzystać waszą dobroć przeciwko wam. Zachowajcie ostrożność, pozostańcie w kontakcie i pamiętajcie, nigdy nie jesteście sami w obliczu tych wyzwań. Pułapka szósta. Oszustwo na fałszywą zbiórkę charytatywną i pomoc ofiarom katastrof. Klęski żywiołowe, nagłe wypadki medyczne i tragedie wspólnotowe wydobywają z wielu ludzi to, co najlepsze, skłaniając ich do aktów hojności i dobroci. Niestety przyciągają również oszustów, którzy żerują na dobrej woli osób starszych, wykorzystując fałszywe zbiórki charytatywne i oszustwa związane z pomocą ofiarom katastrof.
Te schematy często zaczynają się od emocjonalnego e-maila, wzruszającego telefonu lub wiadomości w mediach społecznościowych opisujących pilne potrzeby po powodzi, pożarze lasu, huraganie lub innej kryzysowej sytuacji. Wiadomość może zawierać prawdziwe nagłówki wiadomości, zdjęcia, a nawet nazwy znanych organizacji charytatywnych. Wszystko to zaprojektowane tak, by poruszyć wasze serca i otworzyć wasz portfel. Oszust namawia was do natychmiastowej wpłaty, używając linków lub metod płatności, które omijają renomowane organizacje. Czasem proszą o dane osobowe, twierdząc, że potrzebują waszego numeru PESEL, adresu lub danych bankowych do zaświadczenia podatkowego lub potwierdzenia darowizny. W rzeczywistości pieniądze trafiają prosto do kieszeni oszusta, a wasze dane mogą zostać sprzedane lub wykorzystane do dalszych oszustw. Dla osób starszych, które wychowały się, wierząc w siłę dobroczynności, te apele są szczególnie trudne. Muzyka do odparcia. Pomyślmy o Janie, w wieku siedemdziesięciu dziewięciu lat, który odebrał telefon od osoby podającej się za przedstawiciela znanej organizacji charytatywnej dla dzieci po potężnym huraganie. Rozmówca użył jego imienia, podziękował mu za dotychczasowe wsparcie i opisał zdesperowane rodziny w potrzebie. Jan był poruszony i zgodził się podać dane swojej karty kredytowej, tylko po to, by kilka tygodni później odkryć, że jego darowizna nigdy nie dotarła do organizacji charytatywnej, Muzyka, a jego konto zostało wyczyszczone przez fałszywe obciążenia. Eksperci z organizacji monitorujących działalność charytatywną zalecają zawsze dokonywanie darowizn bezpośrednio poprzez oficjalną stronę internetową renomowanej organizacji, nigdy nie klikając w link ani nie odpowiadając na niespodziewany telefon. Jeśli macie wątpliwości, sprawdźcie wiarygodność organizacji na stronie takiej jak Charity Navigator lub poproście zaufanego członka rodziny o radę. Prawdziwa hojność ma znaczenie, ale tylko wtedy, gdy wasz dar trafia tam, gdzie jest i najbardziej potrzebny. Jeśli nadal oglądacie ten film i uważacie te spostrzeżenia za cenne, proszę, skomentujcie cyfrą sześć poniżej muzyka, aby dać mi znać, że tu jesteście. A jeśli jeszcze nie zasubskrybowaliście, polecam zasubskrybować i włączyć dzwonek, aby nie przegapić żadnych filmów. Wasze wsparcie pomaga nam nadal tworzyć wartościowe treści, aby was informować i inspirować. Teraz idźmy dalej. Przemyślenia końcowe. Kończąc dzisiejszą rozmowę na temat nowych oszustw internetowych, mam nadzieję, że czujecie się choć trochę bardziej przygotowani i o wiele mniej samotni. Może rozpoznajecie jedną z tych pułapek z własnego życia, a może zaskoczyło was, jak przekonująco brzmią niektóre z nich. Tak czy inaczej, najważniejszą rzeczą, jaką możecie zrobić, to zachować muzyka, ostrożność, zaufać swoim instynktom i nigdy nie bać się zadawać pytań.
Starzenie się oznacza, że macie za sobą dziesiątki lat mądrości i to jest wasze największe narzędzie w ochronie siebie. Jeśli coś wydaje się nie tak, czy to rozmowa telefoniczna, e-mail, czy nowa znajomość online, zatrzymajcie się, sprawdźcie dwukrotnie i porozmawiajcie o tym z kimś, komu ufacie. Nikt, muzyka niezależnie od wieku, nigdy nie powinien czuć się zawstydzony tym, że stał się celem oszustów. Oszuści są sprytni, ale nie są mądrzejsi niż wsparcie i siła, które płyną z dzielenia się informacjami i wzajemnego dbania o siebie. Dziękujemy za to, że byliście dziś z nami. Chcielibyśmy usłyszeć od Was. Zostawcie komentarz poniżej i podzielcie się jedną rzeczą, której nauczyliście się dziś i jak zamierzacie ją wykorzystać w Waszym życiu. Wasze myśli są dla nas ważne, więc nie wahajcie się nimi dzielić. Czytanie Waszych komentarzy daje nam ogromną motywację i zachętę. Jeśli spodobał Wam się ten film i uznaliście go za pomocny, polubcie, zasubskrybujcie i udostępnijcie. Wasze wsparcie pomaga nam nadal tworzyć wartościowe treści, aby Was informować i inspirować. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.